Dzień dobry. Co, zaczynamy standardowo od kawusi. Dzisiejsza kawka od pana Łukasza, pan Łukasz Gapiński. Dziękuję bardzo, panie Łukaszu. Wypijemy kawkę i pobawimy się falownikiem. Dzisiaj taka mikrowersja, powiedzmy, dwa kilowatogodziny, dwanaście woltów, czyli jeden akumulator, powiedzmy, nam wystarczy samochodowy. Jest to EASUN S M G dwa, który tak się prezentuje. Kupiłem go z Polski. Dostawa była w trzy dni, także bardzo szybko. Mam kilka paczek, które czekają aktualnie na C L E. Niestety muszę czekać na nie. Nie mogę nic nagrywać, testować. Mamy data logger, mamy instrukcję obsługi z naszym przewodem do komunikacji. No i mamy sam falowniczek. Ej, znana konstrukcja, co? Znana konstrukcja. Rozmiary trzydzieści cztery centymetry na dwadzieścia dziewięć i pół na dziesięć i pół, czyli wcale nie jest jakiś duży, powiedzmy. Co, może przyjrzymy mu się z bliska. Co nam mówi tutaj tabliczka znamionowa? Z lewej strony mamy filtr. Z prawej strony również mamy filtr. Oczywiście zasysa nimi powietrze i wypycha na dół. A na dole mamy standardowo, standardowo wejście napięcia dwieście trzydzieści, wyjście napięcia dwieście trzydzieści dla nas, wejście na panele, wejście na nasz magazyn energii, nasz włącznik falownika, uziemienie, no i komunikacja. E, już widzę, że to jest klon, e, Aneni. Aneni i tak samo klon, klon konstrukcja S M G trójki. To jest S M G dwa wersja. Tutaj mamy komunikację z samym falownikiem, tu wpinamy data logger, natomiast tutaj wpinamy sobie nasz, e, B M S, jeżeli mamy komunikację z B M S-em. Od spodu nasza kosteczka ładnie. Czekaj, ja sobie muszę zerknąć, czy tu te przewody wchodzą w płytę, czy tak jak tu już widzimy z P V przychodzą po prostu. Jak jest ta kostka zrobiona. Nie wiem, czy to będzie widać. Pewnie nie, ale widzę, że przewody są pominięte, czyli ta kostka jest bezpośrednio w płytę wpięta, czyli pomijamy cienkie przewody. Dobrze, dobrze, jesteśmy prosto w płytę wpięci. Natomiast tutaj średnica przewodów, no wtyczkę zostawili tą samą co w czwórkach i w szóstkach, także średnica tu jest dosyć duża, szóstki przewody tutaj wchodzą jeszcze z zapasem. Także fajnie. Zasilanie naszej baterii, tak jak widzisz, masz oddzielony plus od minusa. Nie ma opcji, żebyś je złączył ze sobą, tak jak w niektórych falownikach, czyli też na plus. Przyjrzyjmy się jeszcze tabliczce znamionowej.
sto dwanaście woltów, sto czterdzieści amperów maksymalnie mamy na, na wejście, tak. osiemdziesiąt amperów ładowanie, sto dwadzieścia amperów, czyli z paneli oraz z sieci maksymalnie może ładować sto dwadzieścia amperów. Maksymalnie z paneli przyjmie dziewięćset watów. Od trzydziestu woltów startuje, czyli fajnie, jeden panel go już uruchamia niziutko i już z jednego panelu powiedzmy może ładować. Ale widzisz, od trzydziestu do stu sześćdziesięciu woltów, czyli na niskim napięciu. Powiedzmy, że masz po czterdzieści woltów panele, czyli cztery panele maksymalnie podłączysz. Jeżeli byś chciał więcej, no to niestety równolegle, ale maksymalnie przyjmuje dziewięćset watów tylko z paneli. Jest to wersja dwa kilowatogodziny na wyjściu, a tak jak widzisz dziewięćset watów z fotowoltaiki na wejściu. Nie przyjmie więcej.
Dobra, my tu gadu gadu, trzeba spróbować falownik. Nie mam podpiętej baterii do niego. Czyli nie mamy paneli i nie mamy magazynu energii. Nie mamy paneli z prostego powodu. Ten falownik przyjmie tylko do stu sześćdziesięciu woltów. Natomiast mój string paneli ma napięcie trzysta osiemdziesiąt. Czyli nawet nie ma sensu podpinać go tutaj. Sprawdźmy, czy ten gościu pracuje bez magazynu energii, z samą siecią. Cisza. Klikamy guzik. Cisza. Nie pracuje bez magazynu energii. Czyli potrzebuję magazyn energii dwanaście woltów. W tym celu użyjemy tego magazynu, mojego czterdzieści osiem woltów. Podłączę mu zaraz przewody i użyjemy czterech ogniw LiFePO cztery do przetestowania falownika. Jeszcze przy okazji dziennik pokładowy, dzień trzynasty. Wciąż bez komputera, morale spadają. Nie jestem w stanie tutaj nowych kawoszy sponsorów wrzucić. Spokojnie, przyjdzie, wygrawerujemy. Ale podłączymy dwanaście woltów z mojego magazynu, z tego, do tego gościa i go przetestujemy. Dodatkowo zasymulujemy panele, czyli jeśli ten kolega akceptuje od trzydziestu woltów dokładnie, to podłączymy mój zasilacz trzydzieści dwa wolty i wepniemy tutaj do fotowoltaiki. Niech on sądzi, że to są panele, niech je obciąża. Zobaczymy, jak będzie pracować M P P T z niego. Czyli tak, P V in mamy plus i mamy minus. To są nasze panele, nasza fotowoltaika. Zasymulujemy panele teraz. trzydzieści dwa wolty to jest chyba szczyt tego gościa. Tak. Jeszcze się, jeszcze się powiedzmy przełamię za miesiąc, dwa i kupię sobie mocniejszy na sześćdziesiąt cztery wolty. Ale trzydzieści dwa wolty to jest max i pięć amper. <clears throat> trzy razy dwa, piętnaście, sto pięćdziesiąt watów. Teraz dostanie panele sto pięćdziesiąt watów. Uruchamiamy.
I mamy ciszę. Dobra. I nic się nie dzieje. Włącznik kliknięty, czyli bez magazynu energii sam grid nie budzi, same panele również go nie budzą, nie będzie pracować. No niestety, jest to pierwszy falownik e, spośród wszystkich, które testowałem, którego nie wybudzają ani panele, ani sieć bez magazynu energii. Więc mamy mój magazyn otwarty i normalnie zapinamy się tutaj minusem, tak? Minus nam leci tu po bezpieczniku, po bezpieczniku cyk prosto do ogniw, czyli my klemą tą, tą dokładnie, zapinamy się z tyłu do minusa i powiedzmy raz, dwa, trzy, cztery. Tu łączymy się plusem. Zabieramy dwanaście woltów z tego magazynu do naszego falowniczka. Ale, ale, patrz, co się dzieje. Zasilacz jest wyłączony, tak jak widzisz off, nie podaje napięcia, nic nie robi. I teraz ja przyłożę do czwartego, przyłożę, klema minusowa leży na ziemi, plusową mam w ręce. Słuchaj, słuchaj teraz dźwięku. Coś w B M S-ie buczy. W momencie, gdy ja tylko dotknę plusa, buczy. Ten magazyn zasila mój falownik. Mój falownik daje nam tutaj światło prąd dwieście trzydzieści. Teraz pracuję off-grid, tak? Także, no niestety, ale pomijam test z panelami, ponieważ nie mam paneli, a zasilacz nie chcę, żeby chodził mi na tej linii, ponieważ zasilacz bierze z tej przetwornicy napięcie dwieście trzydzieści, tak? W jaki sposób się to ze sobą łączy. Teraz, bez zasilacza, mogę, mogę przykładać i mamy ciszę, tak? Także okej, no nie będzie paneli. No i tak jak widzisz, bateria zapięta, falownik pracuje, jesteśmy wpięci tutaj do minusa, natomiast tutaj jesteśmy wpięci do czwartego ogniwa, uzyskujemy dwanaście parę volt i możemy przetestować, ale wiesz co? Ten widok mówi tylko jedno. Muszę kupić po prostu akumulator dwunastowoltowy, sztuk dwie, żeby móc wykorzystywać go właśnie do takich falowników dwanaście woltów i do falowników dwadzieścia cztery wolty. Kurczę. No to nic, no kasa z komputera po prostu z kawki pójdzie na, na następny magazyn. Kupimy dwa magazyny energii, abym mógł sobie testować osobno, żeby się nie wpinać jednak tak w taki sposób do tego gościa. Trzeba iść do przodu, nie? Nie będę jakichś zbiórek organizował czy coś, bez jaj. Po prostu z kawek się powiedzmy uzbiera trochę kasy, trochę dołożę od siebie i kupię taki jeden akumulator, a później kupię drugi akumulator. Złożymy sami może. <clears throat> Ale mamy kabel do komunikacji, tak?
Podpinamy się pod R S dwa trzy dwa bodajże i podpinamy go do mojego Raspberry. Wybieramy U S B jeden. Eee, czy tu był EASUN? Nie było, ale dobra, damy ten Voltronic. Save, Connect. Dobra, jesteśmy jakieś dziesięć minut później, e, po pięciu telefonach, <laughs> ale e, powiem Ci tak, ten adapter, ten adapter, którego wszystkim polecam i którego jestem w stu procentach pewny, dzisiaj mnie właśnie zawiódł. Nie miałem komunikacji z falownikiem e, i poszedłem, zmieniłem, wziąłem jakiś taki byle jaki, jakiś miałem drugi taki na U S B B. Czekaj, ja Ci go pokażę. Taki po prostu za piętnaście złotych. Podłączyłem ten adapter i nawiązaliśmy komunikację. Podłączyłem go z powrotem, zaraz go znowu odczyta. Także jestem zaskoczony, że ten Digitus nie zadziałała mi komunikacja z falownikiem. Pierwszy raz. Pierwszy raz wiele falowników podpinałem. Zawsze ten gość działał, a tym razem nie. Warto mieć to na uwadze. Ale jesteśmy połączeni z falownikiem. Wejdźmy sobie w jego ustawienia. I tak jak widzisz, co mamy? Max A C Output Power deklarowany według sterownika tysiąc pięćset watów, a nie dwa tysiące. Dobra. Aktualne napięcie baterii czternaście woltów, bla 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 bla. Tu sobie możemy zmienić ustawienia. Ja sobie od razu zmienię na Solar Only, czyli w momencie, gdy ja go podłączę do sieci mojej, on nie będzie chciał mojego magazynu ładować, tak? Mają go tylko panele ładować. Zapisz. Dobra, zapisał i teraz tutaj sobie jeszcze zmienimy ustawienia wyjścia energii z niego. Teraz ma Utility First, czyli pierwsza sieć. My zmienimy na S B U, czyli bateria druga, sieć jako trzecia ostatnia. A jako pierwsze panele, których no niestety nie ma. Eee, przeciążenie bypass włączony i restart włączony, tak. Zapisz. Czyli priorytet wyjścia dwieście trzydzieści ustawiliśmy na S B U, żeby sieci korzystał jako ostatniej, jeżeli mu brakuje. Mamy, mamy. Teraz wejdźmy do dashboard. Rozłączymy się i wybierzemy moją baterię. Serial R S dwa trzy dwa.
U S B jeden, połącz. Wykrył nam nasz falownik. Pobiera dane z niego. O, teraz wykrył nam naszą baterię i jesteśmy połączeni. Wracamy na główny ekran i tak jak widzimy, teraz z baterii pobieramy pięćset sześćdziesiąt dziewięć watów, tak? Z prostego powodu chodzi boiler i chodzą panele. Także boiler grzeje dwa kilowatogodziny, panele dają półtora, no to pięćset watów powiedzmy sobie pobiera z baterii, ale widzimy z Seplosa, co się dzieje. Nie mam pojęcia, jak to się stało, ale telefon mi nie nagrał tego momentu, jak go testowałem. Podłączyłem obciążenie grzejnikiem sześćset pięćdziesiąt watów i chodził super. Pobierał sześćset pięćdziesiąt watów, z sieci nie pobierał nic. Potem przełączyłem na tysiąc trzysta watów, tak? Zaczął pracować, ale po może pięciu sekundach zaczął całą energię, te tysiąc trzysta watów, pobierać z sieci, czyli przeskoczył w bypass.
Ok, sieć odpięta, ponawiamy próbę przeciążenia go. tysiąc trzysta watów, hej, no to jest dwa tysiące, no to z magazynu powinien tysiąc trzysta dać, bez problemu. A nie, że on w bypass wchodzi. Od razu sobie termowizję zobaczymy, bo może się wyłączyć zaraz. czterdzieści trzy stopnie moje przewody. Nie, nic złego się nie dzieje. Wyłączony. Dajmy mu się schłodzić teraz. Dobra, no ta termowizja to tak ci powiem umowna na szybko. Nie dałem mu nawet zbyt wiele czasu na pracę, no bo tak jak mówię, rozjeżdżam moje ogniwa, które mi się będą długo później równać. Ale puścimy teraz jeden przecinek siedem kilowata, czyli technicznie powinien się już przeciążyć, zrestartować albo wyłączyć. Kurde, musiałem zmienić ustawienia, ponieważ stan naładowania baterii w procentach uruchamiał mi cały czas boiler w kółko. Home Assistant go włączał. Także połączyłem się z baterią, mamy stan naładowania, jeszcze pięć procent i dopiero zacznie uruchamiać. Aha, i B M S może tu głupoty pokazywać, ponieważ jesteśmy do klemy minusowej po nim. On może widzieć, że dużo amper leci i może pokazywać głupoty. Nie zwracaj teraz uwagi na baterię, tylko zwracaj na obciążenie.
Teraz leci grzejnik, tysiąc trzysta, no i toster. Toster osiemset watów i tysiąc trzysta, no zobacz, nie restartuję go. Dobra. Widzisz, i o ile z dwudziestoczterowoltowego powiedzmy pakietu, czyli z połowy, z ośmiu ogniw takie przeciążenia robię, nie widać tego, o tyle widzisz, przy czterech sztukach, przy dwunastu woltach już tu widzimy trzy trzy dwa osiem, trzy trzy cztery osiem, trzy trzy cztery dwa. Czyli najwyższa ma trzy trzy cztery osiem, najniższa ma trzy trzy dwa osiem. Czyli zero dwadzieścia już my straciliśmy, rozjechaliśmy te ogniwa przez taki kilkuminutowy test tak naprawdę, tak? Pobieraliśmy po sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści amper z tych czterech ogniw. Z każdego po sto czterdzieści amper, także LiFePO czwóreczka się rozjeżdża. Jeżeli ten Seplos by miał wbudowany balanser, to bym się tym nie przejmował. Natomiast to jest Seplos z takim powiedzmy dziesięć miliamperów balansowaniem i jemu to zajmie cały dzień, żeby to wyrównać. Jeszcze sprawdzimy sobie tą sinusoidę, co? Jesteśmy wpięci do mojego przewodu. Przewód do gniazdka, tak? Powiększmy sobie trochę to, przybliżmy sobie ten czas. Chociaż o tak, będzie dobry. I teraz ja mu podłączę grzejnik sześćset pięćdziesiąt watów. Poszedł. Odpinamy. Dobra. Zróbmy to większe. I jeszcze raz. Poszedł. Stoi dęba. Bardzo ładnie. Powtarzamy procedurę na tysiąc trzysta. Poszedł. Stoi dęba. Dobra, a wiesz co? A może to dlatego tak fajnie się ustawia, że mój grzejnik nie, nie bierze tej energii takim strzałem. Tak jak na przykład właśnie toster. Także teraz zasilimy sobie ten oto piękny toster.
trzy, dwa, jeden, wio. Nic, zero. Przybliżymy sobie tą krzywą. O, góra, dół dla nas są najważniejsze, tak? Jak one wyglądają. O, o, dobra, tutaj już spłaszczył. Ok. Tu widzimy. Powiększymy jeszcze. Poszło, wyrównało, no. Dobra. To jest osiemset watów. Pamiętaj, on ma dwa tysiące, tak? To dla niego te osiemset watów to już jest połowa praktycznie. Załóżmy, że ma tysiąc sześćset, no bo czterysta na stratę. Ale jeszcze raz grzejnik tysiąc trzysta. Widzisz? Dobra, tu widzimy. Zobacz, jak się robi płasko. Rośnie obciążenie. I zobacz, co się dzieje. I już tak wygląda nasza sinusoida. Dobra, bo mi ogniw szkoda. Fajny ten miernik, że ma taki duży ten wyświetlacz. Za czterdzieści złotych. Kurczę, jestem zadowolony z niego. Ale yy, zobaczmy sobie teraz neutral i faza dwieście trzydzieści. Dobra. Neutral i uziemienie sto trzy wolty. Neu-, y, uziemienie i faza sto trzydzieści. No i okej, nie ma stałej fazy. No i co, i co mogę o tym falowniku powiedzieć? Yy, dosyć głośny. Powiedzmy tysiąc pięćset watów dla ciebie. To jest mało, to jest mało. On ma dwa tysiące, liczmy stratę. Właśnie te pięćset powiedzmy to jest dosyć dużo, no bo jedna czwarta straty. Także no, no nie poradził sobie, nie poradził sobie, nie, nie jestem zadowolony z niego, nie podoba mi się. Temperaturę dobra, tak na szybko żeśmy go tą termowizją przejrzeli, powiedzmy spoko temperatury. Natomiast jeżeli chcesz kupić mały jakiś falownik gdzieś na ogródek, na działkę, to nie bierz, nie bierz takiej dwunastki, nie ma ona sensu po prostu. Weź sobie dwadzieścia cztery wolty, jest to o wiele lepsze od takiego pyrtka, bo podejrzewam, że taki strzał pompy, e, po prostu go zrestartuje. Takie rzeczy typu boiler czy powiedzmy czajnik, dobra, no jeszcze może znieść. Tak jak widziałeś, no ja uruchomiłem na nim grzejnik jeden przecinek trzy kilowata, do tego toster osiemset watów, czyli technicznie ponad, y, dwa tysiące, tak? A skubany tylko tysiąc czterysta dawał, więcej to nie szło. Nie wiem dlaczego, czy toster był rozgrzany, czy co. Ale z dwustu trzydziestu na wyjściu Wszystkie falowniki dotychczas trzymały swoje napięcie. Ten gościu już nie trzymał. Przy półtora kilowata jego napięcie spadło i widziałeś, co się dzieje z jego sinusoidą, tak? Widziałeś, jak ją zaczęło prostować, powiedzmy. Także no nie jest to jakiś godny polecenia rywal. No za pięćset złotych to bym go kupił. Jego deklarowana cena na AliExpress to jest chyba osiemset pięćdziesiąt, coś takiego. osiemset albo osiemset pięćdziesiąt ja za niego zapłaciłem. Dużo i nie opłaca się. Po prostu się nie opłaca. O ile konstrukcja, powiedzmy, obudowa i chłodzenie sprawdzone, pewne, o tyle nie, nie idź w ten temat. Jeżeli chcesz go kupić, nawet się nie zastanawiaj, bierz sobie dwadzieścia cztery wolty. Jeżeli podpinasz jeden akumulator, to chyba nie jest problem dopiąć drugi, tak? Na dwadzieścia cztery wolty, a będziesz miał pewniaka, bo tak, zasilisz powiedzmy grzanie wody, zasilisz swoje światło, komputer i te rzeczy. Natomiast przy tym gościu te tysiąc pięćset watów to już jest taki, kurczę, wiesz, no oświetlenie powiedzmy w domku, przed domkiem, jakaś duperelka, komputer, telefon, telewizor i koniec, nie? I tak naprawdę nie ma nic więcej dla ciebie. No i przyjmuje z paneli dziewięćset watów tylko. Szkoda, że nie przyjmuje te półtora kilowata przynajmniej. E, tak jak z tego, co się orientuję, to inne modele, takich właśnie powiedzmy dwa kilowatty, trzy kilowatty, przyjmują po półtora kilowata z paneli, a ten tylko dziewięćset watów. I tak jak widziałeś, jeżeli jest do sieci dopięty, ma sieć, to przy jednym kilowacie on już przeskakuje całkiem na tą sieć. Nie dobierał z sieci i z baterii, nie, nie, nie. Pomimo ustawienia S B U, wskoczył po, po jednym kilowacie, wskoczył w bypass i już wszyściutko szło nie z paneli czy z baterii, tylko wszystko szło, szło z licznika. A tego nie chcemy. <coughs> Po to panele instalujemy i akumulatory, żeby wykorzystywać to, tak? Odpiąłem mu bater- sieć, nie miał wyjścia innego, musiał wszystko z baterii dawać. Czyli typowy off-grid. Off-grid, bez sieci. Nie opłaca mu się w ogóle sieci podpinać.
No i dobra, mistrzu, myślę, że to będzie tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Oczywiście, jeżeli Ci się podobało, możesz zostawić łapkę w górę. Natomiast w opisie filmu dałem link, w którym możesz postawić mi wirtualną kawę. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wesprzeć, powiedzmy, w formie takiej właśnie wirtualnej kawy. Dzięki czemu w każdym przyszłym odcinku właśnie mogę każdemu z osobna za taką kawkę podziękować i mogę tak rozpocząć, powiedzmy, kolejne wideo. Dodatkowo, powiedzmy, każdą wpłatę powyżej trzydziestu złotych, każde takie wsparcie postanowiłem umieszczać tutaj, na magazynie energii. Przy pomocy grawelki laserowej na stałe nakładam każdego takiego wspierającego, tak? W ramach takiej, powiedzmy, wdzięczności.